Regularnie łącz się ze swoją duszą, niezależnie od okoliczności. Co ci w duszy gra? Czyli o biznesie od strony duszy. Tu Celestyna Osiak, trener soul coachingu, biznes mentorka i przedsiębiorczyni. Co ci w duszy gra to soulowe radio, w którym pokazuję, jak rozmawiać ze swoją duszą, by skutecznie prowadzić swój biznes i prosperować z lekkością. Bo biznes z duszą jest lekki. W dzisiejszym odcinku chciałabym zaadresować bardzo ważną kwestię. W moim soulowym radiu używam słowa dusza. Czym jest dusza w moim pojmowaniu, tak dla przypomnienia? Mówiłam Ci już o tym bardziej obszernie w odcinku intro. Pozwól, że jeszcze raz zacytuję definicję Denise Linn, autorki soul coachingu. Słowo dusza w najgłębszym tego słowa znaczeniu opisuje esencję istoty ludzkiej. Odnosi się do tego miejsca wewnątrz każdej z nas, które jest nieskończone, wieczne i uniwersalne. To ona stwarza ciebie, twoją istotę. Jednak nie jest twoim ciałem ani twoją osobowością, której doświadczasz codziennie. Twoja dusza to twoja wewnętrzna mądrość, to twoje połączenie z wszechświatem. Tak mówi Denise Linn. Ja nie używam słowa dusza w odniesieniu do żadnej religii. Jest to po prostu duchowość w nas, nasza wewnętrzna mądrość. Niektórzy mówią intuicja, inni wewnętrzny głos, źródło czy serce. Choć dla mnie osobiście serce jest bardziej związane z indywidualną jednostką, a dusza jest bardziej uniwersalna. I teraz mam do ciebie pytanie. Jak ty nazywasz tą swoją duchową część? Ważne jest, żebyś nazywała ją po swojemu i żebyś się czuła komfortowo z tą nazwą. Ja jako soul coach i trener soul coachingu bardzo często mówię o duszy, po prostu, otwartym tekstem. W końcu jesteśmy w podcaście, co ci w duszy gra, prawda? Ale też bardzo podoba mi się nazwa wewnętrzny G P S. Skoro jesteś tutaj, słuchasz soulowego radia, co ci w duszy gra, to znak, że twoja dusza jest dla ciebie ważna, że duchowość jest dla ciebie ważna, więc niezależnie od tego, jak to nazywasz, dusza jest w nas. <laughs> Albo my w duszy.
Tak dużo duszy w naszym języku. Mówimy w głębi duszy. Co ci w duszy gra? Biznes z duszą, tak jak nazywa się mój bardziej biznesowy podcast. Tak a propos, słuchałaś go? <laughs> Zapraszam. Ten dom ma duszę, to restauracja z duszą, na dnie naszej duszy, ciemna noc duszy. Ile dusza zapragnie, dzika dusza. Dusza jest wpisana w nasz język od wieków, ponieważ jest nieodłączną częścią naszej istoty. Clarissa Pinkola Estes w Biegnącej z wilkami. Czytałaś? Jeśli nie, to polecam. W mojej ulubionej opowieści o foce pisze, że każda kobieta wyczerpuje się, gdy jest za długo odcięta od swojej duszy. Tak musi być. Potem znów odszukuje swoją skórę, aby na nowo ożywić poczucie siebie i duszy, aby przywrócić głęboką oceaniczną wiedzę. Gorąco polecam Ci tę opowieść. Mam wrażenie, że całe nasze życie jest pasmem gubienia i przywracania swojego kontaktu z duszą. Możesz myśleć, że już masz to połączenie, praktykujesz je, a nagle trudne chwile twojego życia sprawiają, że gubisz ją. Kiedy? <laughs> Właśnie w ciemnej nocy duszy. I teraz mam dla ciebie pytanie. Jaką ty masz relację ze swoją duszą? Masz z nią relację? Czy dbasz o nią? Co karmi twoją duszę? Tak często w codziennej bieżączce zapominamy o niej, a potem niepostrzeżenie wysychamy, jak kobieta z opowieści Clarisy. Dlatego robię to soulowe radio, byś niezależnie od okoliczności nawiązywała i utrzymywała połączenie ze swoją duszą. Byś nauczyła się łączyć i ufać swojej wewnętrznej mądrości. Byś żyła, doświadczając spełnienia i realizując pełny potencjał swojej duszy. Dzisiaj chcę opowiedzieć Ci, w jaki sposób zaczynam swój dzień. Zazwyczaj jak go zaczynam, bo czasem chwyci mnie bieżączka i po prostu zapominam o tym, kiedy spóźniona biegnę z dzieckiem do szkoły. Ale staram się zaczynać każdy dzień od kładzenia ręki na sercu i przywitania się z moją duszą. Coś mi to robi. <laughs> Coś mi to robi dobrego. To tak jakbym na chwilę przynajmniej, na sekundę, na paręnaście sekund wchodziła w głęboki duchowy wymiar mojej duszy.
Coś jest w tym naprawdę niezwykle wzruszającego. I kiedy to robię, to czuję, że nie jestem sama, że są te duchowe światy pełne duchowych sprzymierzeńców po drugiej stronie, jak nazywa ich Denise Linn, autorka Soul Coachingu. Możesz się zastanawiać, w jaki sposób łączę się z duszą, w jaki sposób witam się z duszą. I dlatego za chwileczkę pokażę Ci to ćwiczenie. Mam dla Ciebie natomiast bardzo ważną informację. Nie możesz tego ćwiczenia robić, kiedy jedziesz samochodem. A dlaczego? Zaraz zobaczysz. Okej? Także jeżeli jedziesz teraz samochodem, to po prostu słuchaj tego podcastu, ale nie rób tego ćwiczenia. Bardzo Cię proszę. To jest <laughs> bardzo ważne ze względu na Twoje bezpieczeństwo. Okej. A zatem połóż rękę na sercu. Zamknij oczy. Weź kilka głębokich oddechów do serca, z intencją do duszy. Poczuj ciepło swojej dłoni. Oddychaj do serca. I nawet jeśli pojawiają się w twojej głowie jakieś myśli, skieruj uwagę do serca, a w sercu jest dusza. I teraz, kiedy świadomie oddychasz do swojej duszy, powiedz w myślach lub na głos te słowa. Moja kochana duszo, witaj. Możesz je powtórzyć kilka razy. Nalajcie. Moja kochana duszo, witaj. Załóż, że ona tam jest. I zapytaj się jej: moja kochana duszo, jaką masz dla mnie dzisiaj informację? Ta informacja może przypłynąć w postaci słowa, słów, uczucia, obrazu. Może też się nic nie pojawić, to jest okej. Być może zaczynasz budowanie dopiero autostrady do swojej duszy.
Może po prostu wystarczy tak być ze sobą, ze swoją duszą, z ręką na sercu i oddychać tu i teraz. A teraz powoli otwórz oczy, rozejrzyj się, gdzie jesteś. Możesz potupać stópkami, żeby się uziemić, ugruntować. Byłaś teraz w sobie, wewnątrz, na poziomie duszy. Jak było? <laughs> Możesz do mnie zawsze napisać. Na początku mógł się pojawić jakiś obraz, tak jak mówiłam, jakieś uczucie, może jakiś symbol, a może nic się nie pojawiło i to jest całkowicie okej. Może po prostu cały czas twoja głowa była aktywna. Może przelatywały przez ciebie, przez twoją <laughs> głowę jakieś myśli i ta twoja głowa zastanawiała się, hej, co ty tu robisz? Witasz się z duszą? W ogóle co to jest? Co to jest za hokus pokus? A to żaden hokus pokus. Po prostu zanurzasz się w siebie i kontaktujesz się ze swoją wewnętrzną mądrością. Im bardziej twój umysł jest kontrolujący, im bardziej jest spięte twoje ciało, tym bardziej twoja głowa będzie oporować i może nawet bać się takiego prostego ćwiczenia. No jak to dusza? <laughs> Okej, jeżeli tak czujesz, to zacznij od relaksu ciała. Po prostu daj sobie chwilę na to, żeby zwyczajnie poddychać. Poddychać z brzucha do serca. Z brzucha do serca. Możesz też zacząć uczyć się relaksować swoje ciało w najprostszy sposób. Relaksując stopy, kolana, całe nogi i przejść w tak zwanej relaksacji cząstkowej przez całe swoje ciało. Może w kolejnych odcinkach taką relaksację dla ciebie zrobię. Relaks i oddech otwierają wrota do duszy. Relaks ciała to z kolei prawdziwe spa dla duszy. Dopiero wtedy możesz usłyszeć komunikaty płynące z twojej wewnętrznej mądrości. Kiedy jesteś w presji i stresie, nie masz kontaktu z duszą. Trudno jest o ten kontakt. Dlaczego? Bo masz kontakt z deadline'em, masz kontakt z listą to do i masz kontakt z milionem spraw na głowie. Na głowie właśnie. Wtedy jesteś w głowie. Możesz się teraz mnie zapytać, no dobrze, Celestyna, tak dużo gadasz o tej duszy, ale o co chodzi z tą duszą w biznesie i po co ci, mi dusza w biznesie?
To wróćmy do tego mojego określenia duszy, że jest to wewnętrzny G P S. Dusza to twój wewnętrzny G P S, centrum sterowania twojego biznesu. Kiedy masz z nią kontakt, możesz konsultować z nią każdą kluczową decyzję w twojej firmie. W końcu dusza to dyrektor zarządzający, a głowa dyrektor wykonawczy. Ale o tym opowiem Ci w następnym odcinku. A na razie mam dla Ciebie mini pracę domową. Każdy dzień zaczynaj z duszą. A zatem uwaga. Pamiętasz, praktyka czyni mistrzynię. Połóż rękę na sercu. Zamknij oczy. Weź kilka głębokich oddechów. Do serca, z intencją do duszy. I przywitaj się ze swoją duszą słowami: moja kochana duszo, witaj. Jaką masz dla mnie dzisiaj informację? Dokładnie tak. Dokładnie tak. Możesz to nawet zrobić jeszcze leżąc w łóżku. Po prostu budzisz się, przyciągasz, kładziesz rękę na sercu, oddychasz do serca, witasz się z duszą, czujesz siebie przez tą chwilę, dajesz sobie taką niezwykłą chwilę, taki niezwykły moment na zanurzenie się w siebie, na zanurzenie się w swoją duszę, na uhonorowanie jej i uhonorowanie swojego życia. Bo w życiu chodzi o życie, nie o deadline. W życiu chodzi o życie. Do usłyszenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że podobał Ci się kolejny odcinek Soulowego Radia, Co Ci w duszy gra. Jeżeli tak, przekaż go dalej, aby więcej kobiet sięgało do wewnętrznej mądrości swojej duszy i z lekkością prowadziło swój biznes. Zapraszam Cię też do mojego drugiego podcastu Biznes z duszą, w którym duszę łączymy z biznesem, a ja z moimi gośćmi pokazuję, jak w swoim biznesie prosperować z lekkością i zmieniać świat na lepsze. A, a propos, odnajdziesz mnie na w w w kropka celestyna kropka p l. I jeszcze jedno, może chcesz zostać soul coachem i transformować życie swoich klientów na poziomie duszy? Jeśli tak, wejdź na w w w kropka celestyna kropka p l łamane przez certyfikacja. Zapraszam.